Czy to koniec spadków na rynku kryptowalut? Czy ten dołek był ostatnim dołkiem przed rozpoczęciem kolejnego cyklu wzrostowego? Jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina i Ethereum oraz analiza kilku wybranych altcoinów? Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. W dzisiejszym materiale, jak co środa, zobaczymy sobie, jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina, Ethereum oraz kilku wybranych altcoinów. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij dzwona, aby nie ominął Cię żaden nowy materiał. Zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz i lecimy z tematem. Zacznijmy sobie od analizy Bitcoina. Oczywiście omówimy sytuację, o czym rozmawialiśmy w poniedziałek. Przypominam Wam, że widzimy się w poniedziałki, środy, piątki i w niedzielę. Natomiast w okresie wakacyjnym prawdopodobnie będziemy się widzieli w poniedziałki, środy i piątki, jeżeli chodzi o analizę rynku kryptowalut. I tak, o czym mówiłem w poprzedniej analizie. Byliśmy mniej więcej w tym obszarze, mówiłem, że prawdopodobnie zobaczymy spadki właśnie do tej strefy manipulacji wyznaczonej i mówiłem, że jest to ostatnia strefa trzymająca cenę wzrostowo, plus rozmawialiśmy o tym żółtym boksie, o dolnej bandzie. I wspomniałem Wam o tym, że wybijając tą strefę, negując tą strefę, dla mnie to będzie jedno z potwierdzeń na dalsze spadki. Ostatni, ostatnie wsparcie to jest właśnie dolna banda tego boksa żółtego, czyli strefy wolumenowej. Jeżeli chodzi o interwał cztery godziny, widzimy, że tylko knot wybił tą strefę, cena jeszcze jej nie wybiła. Jeżeli chodzi o pytanie, które zadałem tutaj właśnie tak jakby w wstępie do tego materiału, osobiście uważam, że to nie jest jeszcze koniec spadków przed kolejnym cyklem wzrostowym. Fakt faktem, to co wydarzyło się właśnie tutaj wczoraj, jest to ewidentna manipulacja, ponieważ jeżeli sobie tutaj rozłożymy wsparcie dla ceny, to widzimy raz, dwa, trzy i zobaczcie, cena odbija nam trzeci raz, po czym mamy zejście jeszcze raz i mocny impuls spadkowy, czyli jest to po prostu manipulacja mająca na celu wybicie raz, dwa, trzy razy te stop lossy, które były ustawiane pod tym wsparciem, czyli typowe zagrywki osób, które grają pod analizę techniczną, czyli price action, i te osoby zostały tutaj wybite, po czym mamy rozpoczęcie tego ruchu wzrostowego. To jest element z mojej strategii, której ja dla siebie szukam i teoretycznie, i teoretycznie mamy tutaj strefę manipulacji, która w tym momencie jeszcze będzie raz trzymała cenę wzrostową. Dojście jeszcze raz do tej strefy, przykładowo odbicie od właśnie tego oporu najbliższego, gdzie mamy do wypełnienia zresztą również imbalans, więc prawdopodobnie cena tutaj dojdzie sobie imbalans, czyli poziom realizacji zysków z tego longa. Tutaj osobiście bym ustawiał. Stąd możemy zobaczyć właśnie zejście, przetestowanie na przykład tej linii trendu i mamy tą strefę, która trzyma cenę wzrostową. Wybicie tej strefy, moim zdaniem prawdopodobnie już wtedy ta strefa wolumenowa, czyli to wsparcie, które w tym momencie było, nie wytrzyma i lecimy po dwadzieścia siedem dwadzieścia cztery tysiące dolarów. Jeżeli zejdziemy sobie na interwał jednodniowy, to widzimy, że fajnie nam się właśnie tutaj tworzy schemat akumulacji według Wyckoffa. Osobiście będę wyczekiwał jeszcze jednego zejścia, chociaż pod kątem manipulacji to zejście już mogło się tutaj wydarzyć i będę dla siebie obserwował dalszy rozwój w najbliższych około dwóch tygodniach, patrząc z perspektywy z przeszłości, ale o tym może porozmawiamy sobie w kolejnym filmie, ponieważ pokażę Wam, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o schemat akumulacji w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdzie mieliśmy właśnie taki no, bardzo, bardzo podobny schemat, a jak wiecie, albo w sumie możecie też nie wiedzieć, rynek jest po prostu fraktalny i te schematy się powtarzają na wielu, wielu różnych interwałach. Natomiast ja dla siebie, tak jak mówiłem Wam o spadkach sześćdziesięciu tysięcy, o schemacie dystrybucji, to mówiłem o interwale jednodniowym i tak samo dla siebie sprawdzam interwał jednodniowy, jeżeli chodzi o schemat akumulacji i ewentualne dalsze wzrosty czy rozpoczęcie kolejnego cyklu. Patrząc z perspektywy tego, że jesteśmy w okresie wakacyjnym, gdzie również bardzo często historycznie na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat Bitcoin, oczywiście wiadomo też, że te czasy były inne dla rynku kryptowalut, też nie ma co tego porównywać jeden do jednego, natomiast wiemy doskonale, że okres wakacyjny był tak zwanym okresem nudy, chociaż nie w zeszłym roku, bo w zeszłym roku właśnie wyjątkowo mieliśmy bardzo potężne wzrosty po marcowych zresztą spadkach. Więc tym nie ma co się do końca sugerować, jeżeli chodzi o, wiadomo, wakacje, okres nudy i tak dalej, ale gdzieś tam można brać to pod uwagę i ja to biorę pod uwagę, jeżeli chodzi o schemat właśnie akumulacji w tym momencie, ponieważ jeszcze brakuje mi tu powiedzmy około dwóch tygodni, dwóch, trzech tygodni na interwale jednodniowym, aby ten schemat mógł się wypełnić. Oczywiście on może się wypełnić wcześniej. Natomiast ja sobie właśnie w perspektywie tych dwóch, trzech tygodni będę obserwował wykres jednodniowy I będę obserwował, czy cena jeszcze raz wybije a niższy dołek, czy właśnie to, co wydarzyło się wczoraj, tak wczoraj, będzie właśnie tym ostatnim dołkiem, ale o tym będziemy rozmawiali na przestrzeni kolejnych tygodni i zobaczymy, co tu się będzie działo. Na pewno Was będę informował, ale oczywiście pierwszą informację standardowo dostaną moi partnerzy edukacyjni, a jeżeli mówimy już o właśnie edukacji, to jeżeli chcielibyście się nauczyć jednej z tych strategii, z których ja korzystam dla siebie, bardzo skutecznych strategii, które Wam pokazuję w swoich analizach, to możecie się nauczyć na naszym forum mister Advice i mamy od wczoraj również wakacyjną promocję, obniżkę wakacyjną cen. Na mojej stronie jeszcze tego nie zaktualizowałem, bo nie miałem tego na to czasu, jeżeli chodzi o ceny, ale wejdźcie sobie w informację o forum, tam przejdźcie, zapoznajcie się z tym, co właśnie oferuje nasze forum i tutaj klikając klub kurs lub przejdź do sklepu, przeniesiecie się do sklepu i tam po rejestracji macie obniżone już ceny w tym momencie o no, dosyć sporo obniżone ceny, więc zobaczcie sobie, jak to wygląda i warto się z tym zapoznać, jeżeli chodzi o edukację. Ja sam dla siebie z tej strategii, której się nauczyłem na forum, również bardzo często korzystam. Ok, wracając do samego Bitcoina i analizy. Mamy tą strefę tutaj, trzymającą cenę wzrostową w tym momencie wyznaczoną, aby ona była aktywna najlepiej, gdyby cena właśnie doszła minimum do tego obszaru. I mamy tutaj również kolejny opór dla ceny. W tym momencie lokalna strefa trzymająca cenę na spadki. To tutaj to sobie w sumie mogę skasować. I mamy tą górną bandę boksa, więc również dociągnijmy to do górnej bandy boksa. Ok, tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o poziom trzymający cenę na spadki. To sobie na razie kasujemy, cyk. Strefa trzymająca cenę wzrostową. Negacja tej strefy manipulacji, tej lokalnej, która wydarzyła się wczoraj, dla mnie oznacza spadki do dwudziestu siedmiu. To takie minimum, a myślę najbardziej, że dwadzieścia cztery tysiące jak najbardziej będzie możliwe do osiągnięcia. Także ja czekam sobie spokojnie i ordery wystawione. Jeżeli chodzi o Ethereum, mamy tak zaktualizowaną sytuację. Tutaj mówiłem Wam o tej strefie trzymającej cenę na wzrosty. Widzimy, że ta strefa również nie wytrzymała, jeżeli chodzi o strefę z zakresu manipulacji. Cena nam zjechała tutaj i Mamy tutaj właśnie strefę trzymającą teraz cenę wzrostową, natomiast tutaj mamy strefę na spadki według strategii mister Advice i imbalance, który również może być poziomem realizacji zysków, jak i tutaj poziomem na dalsze ruchy spadkowe. I tak samo w przypadku właśnie tej, tej lokalnej teraz strefy manipulacji, która została tutaj stworzona wczoraj, lecimy do kolejnych poziomów, które tutaj już sobie wyznaczyłem. Trochę ich jest. O tym rozmawialiśmy wcześniej. I tak, tutaj była negacja manipulacji, więc z mojej autorskiej strategii wynika, że zobaczymy dalsze spadki. Ja dla siebie tego oczekuję. Oczywiście pamiętajcie, że to, co słyszycie, to nie są w żaden sposób porady inwestycyjne, a tylko i wyłącznie moja opinia na temat tego, co się dzieje na rynku kryptowalut. Natomiast ja osobiście uważam, że to nie jest koniec spadków. Ale oczywiście mogę się mylić, także powtarzam po raz kolejny, to tylko i wyłącznie moja opinia. Zobaczmy sobie kilka altcoinów. Dota Wam mogę pokazać. Ok, wyznaczone wejście w pozycję już dosyć dawno temu, ponieważ to wyznaczałem w styczniu, czyli prawie pół roku temu. Pół roku temu. I bam, piękne zejście do tego poziomu i odbicie. dwadzieścia pięć procent. Jeżeli ktoś jest w pozycji, to spokojnie gdzieś w tym obszarze tutaj uważam, że warto realizować zyski. O, może to na czerwono w sumie, bo to jest strefa na spadki. Nie, nie to na czerwono. To na czerwono. Ok. Dolar na czarno. Kolejne poziomy wyznaczone. Mieliśmy spadek o pięćdziesiąt procent. Luna. Luna nam doszła do drugiego poziomu, który wyznaczałem dla Was już z dwa tygodnie temu. dwadzieścia trzy procent z tego poziomu mamy wzrostu. Z pierwszego też już było ponad dwadzieścia pięć chyba, dwadzieścia trzy, więc fajne wejście. Oczywiście to jest dla mnie długoterminowo. B N B. B N B, mówiłem Wam o zakresie korekty tej pierwszej strefie i wspominałem Wam również o tym, że dla mnie jednak ważniejsza będzie moja wyznaczona strefa manipulacji i widzimy pięknie od dolnej bandy nam cena tej odbiła, również urosła o, o kilkadziesiąt procent, jakieś dwadzieścia trzydzieści procent mamy wzrost, więc również bardzo ładny tutaj mamy ruch z tego poziomu. Atom, Atom, nic ciekawego, Link. A Link uważam, że zobaczymy dalsze spadki jeszcze. Chiliz, Chiliza lubicie, bo wiem, że kupowaliście na górce, bardzo mi przykro. Natomiast, o, fajny uzupełnienie imbalansu, ok.
Z tego poziomu ruch trzydzieści procent od wczoraj. No to ładnie podbijało. Natomiast ja nie wykluczam dalszych spadków. Tron. Tron nam zanegował strefę manipulacji i spadł do kolejnego poziomu, który był również tutaj wyznaczony jako wcześniejsze wsparcie, o czym rozmawialiśmy również w wcześniejszych materiałach. I ostatni A D A. A D A również nam neguje strefę manipulacji. Dla mnie to jest potwierdzenie na kolejne spadki. Odbicie teraz ok, spoko, ale o tutaj cyk, wsparcie, opór, wsparcie, opór, strefa manipulacji. Ok, tak to zostawiam i zobaczymy, co będzie w piątek. Także piszcie w komentarzach, jakie alty w piątek, te altcoiny, które będą cieszyły się największym zainteresowaniem z waszej strony, zostaną przeze mnie przeanalizowane. Pamiętajcie, aby zostawiać hasztagi, abym po prostu miał łatwo do zlokalizowania wyznaczonych przez Was altcoinów. Także do zobaczenia, do usłyszenia, miłego dnia Wam życzę. Niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.